Witam wszystkich w strefie młodych naukowców. Dzisiejsze nasze spotkanie odbędzie się w ramach Małopolskiej Nocy Naukowców, która już w piątek. Teraz zaprzeczytam Wam fragmenty z książeczki o wulkanach. Mam nadzieję, że zachęcę Was do czytania tej lektury. W laboratorium i w terenie. Na zboczach gór wulkanicznych, w obliczu erupcji lub w swoim laboratorium wulkanolodzy pogłębiają swoją wiedzę na temat wulkanizmu. W laboratorium wulkanolog odtwarza historię wulkanu i tłumaczy przyczyny erupcji. Bada w laboratorium próbki skał i głazów, które zebrał. Określa ich wiek i skład chemiczny. Wyniki porównuje z otrzymanymi wcześniej i konfrontuje z nabytą już wiedzą. Dokonuje on również obliczeń symulacyjnych. Studiuje zdjęcia wykonane przez satelitę. W razie potrzeby wykonuje mapy rozmieszczenia produktów wulkanicznych wyrzuconych podczas erupcji. W, ter- w terenie. Wulkanolodzy pracują w terenie. Obserwują erupcje, pobierają próbki skał i głazów, wykonują mapy geologiczne. Obserwują aktywność wulkanu i większe oznaki wskazujące na możliwość erupcji. Dokonują też wszelkich możliwych pomiarów. Notują swoje spostrzeżenia w dziennikach i wykonują szkice. Kiedy wyruszyć? Aby badać aktywność wulkaniczną i pobierać największą możliwą liczbę próbek, wulkanolodzy podróżują po całym świecie. Wyprawa może być planowana dużo wcześniej, ale wulkanolog może zostać pilnie wezwany do oceny ryzyka erupcji, gdy wulkan zaczyna wykazywać niecodzienne oznaki aktywności. Narzędzia. Wulkanolodzy posiadają dość proste narzędzia. Młotek, skrobak, pędzelek. Pozwalają one pobierać próbki skał wulkanicznych. Próbki gazów pobierane są za pomocą rurek, ampułek i plastyk-, plastikowych butelek odpornych na kwasy. Pomiar temperatury strumieni lawy osiąga niekiedy ponad tysiąc stopni Celsjusza. Dokonywany jest za pomocą specjalnych termometrów. Dziennik oraz przybory do pisania służą do notowania wszelkich spostrzeżeń i numerowania próbek. W terenie wulkanolodzy wykorzystują także specjalistyczne przyrządy pomiarowe będące w dyspozycji obserwatorów wulkanologicznych. A teraz zapraszam wszystkich do eksperymentu Wulkan Challenge.
A teraz zaprezentuję dla Państwa eksperyment domowy wulkan. Co będzie potrzebne do wykonywania tego, do wykonania tego eksperymentu? Ocet, soda oczyszczona, brokat, pianki, barwnik spożywczy i kolorowe cekiny. Wykorzystujemy potrzebne składniki. Jak wykonać taki wulkan? Otóż do naczynia należy wlać ocet w niewielkich ilościach. Do tego wybieramy sobie na przykład kolorowe cekiny, wsypujemy do octu. Następnie niewielką ilość sody oczyszczonej wrzucamy do całości. Do dzieła. Zapraszam wszystkich do oglądania Wulkan Challenge.